Zobacz, Łukasz, brakowało mi siateczki, a zobacz, co to jest. <laughs> To jest, to jest jedna z prac pszczelarskich, czy tam pasiecznych.
Miód.
Wiesz, pozyskujemy wosk. Z tego można normalnie świece robić, wiesz?
Tego?
No, może kiedyś będziemy, nie wiadomo.
Tego?
No, tylko będzie trzeba przetopić jeszcze raz później.
Zatopić.
No, od słońca.
To było?
Chodź, Dzionek, zaznaczysz. Łukasz wpadł na farmę z siankiem.
Sankiem.
Osiem palet siana. Łukasz, nikt tak nie transportuje siana jak wy. <laughs> Palety, stretch, jazda z towarem. No, bardzo dobre siano już widziałem. Bardzo ładnie wysuszone. Nie było ani razu moczone. Łukasz, zaznaczaj, bo ja nie mam czasu, jestem zabiegany, ale jesteś, to musisz znaleźć czas na odznaczanie. Niedziela była wczoraj, a dzisiaj mamy... Łukasz, tak ciężko nie pracujemy w niedzielę. <laughs> Pracujemy, ale nie ciężko aż tak. dwunasty, proszę Państwa, poniedziałek. E, imieniny Onufrego. Onufry, no pierwszy raz słyszę i widzę. I Jana, Łukaszu drogi. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest. Łukasz, fajnie, żeś przywiózł siano naszym kozom. Tylko szkoda, nie zostajesz, bo to będzie trzeba wszystko przeładować. O, już kozy biegną do ciebie. Usłyszały, że Łukasz jest.
Co?
A. A ja jeszcze po kurczaki zaraz jadę. Na pocztę najpierw do widzów wysłać paczki, a później po kurczaki. Jest perełka twoja?
Nie.
No, a piciu nie chce? Się nie skarży? O.
Nie, Michał.
Mm.
Nie wiem.
O, zobacz. A Ewi urosła? Chodź zobacz.
Co?
Ewi urosła, to najmniejsza.
Nie, nie szło.
Nie urosła? Może taka będzie, zostanie już. <laughs> O.
Ono, ono będzie takie.
No, a to kto to?
No.
Marysia przyszła.
Marysia.
Marysia. Tinka, maleńka. O. Co Łukasz, kiedy będziesz na farmie? Bo zaraz będą pytania. Gdzie ten Łukasz, kurde, farmer, nic nie robisz. Nie wiesz?
Nie wiem kiedy.
W tym miesiącu czy w następnym? Nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Kurde, no, grafik napięty. Prezes ma. Zobacz, jak urosła. Psocą niesamowicie. No, sobie same ścielą.
Indyki?
No, musimy się tego pozbyć. Kurczę, Łukasz, ja czysty jestem, to już nie chcę. Sam to zabiorę w sumie skrzynią lekka. Co, urosły, nie? Zaczęły rosnąć teraz.
No, no, no.
No. Rosną, rosną. Indyczki. Będziesz jadł indyka?
Da.
No, indyki dobre są.
No. Dobrze, dobrze, jestem już, dziewczyny. Kurczę, się martwiłyście? Na pewno. O! Mam już żaróweczki, setki dla kurczaków. Nie kupowałem, miałem jechać, kurczę, ale mówię, jechać specjalnie tam po żarówkę, jak będzie mi brakowało, bo mam chyba jedną albo dwie działają mi, te grzewcze, te duże lampy. Więc jeśli coś by się działo, to mam setki i mogę cisnąć i kupić, nie? Bo już tylko teraz mi potrzeba po prostu na ten rzut brojlerów, więc nie wiem, tydzień czy dwa będą musiały być tak mocniej podgrzane. Nie no, dwa to za dużo. A później taka setka wystarczy, nie? Na noc nawet włączyć, bo w dzień już mają ciepło, nie? Jak już się troszeczkę one, wiecie, no ten tydzień pierwszy jedynie trzeba będzie pewnie grzać dzień, noc, nie? Yy, to porcelanowe te, <clears throat> yy, takie są tak jakby bezpieczniejsze niż plastikowe raczej, się nie stopią po prostu, się grzeją, ale się nie stopią, nie? Yy, no i zawiasiki tam, jak już wiecie, byłem w sklepie, to sobie wziąłem, bo yy, się skończyły ostatnio mi. A nie, mam jeszcze dwa. Yy, takie o, o, nigdy za wiele, bo zawsze coś robię, jakieś ule, drzwiczki, okienka i kurczę, takie coś jest potrzebne. Dobra, dziewczyny. E, tak o, Olga, dzięki piękne za zakupy. E, masz uśmieszek. O, taki o. O, taki o. Uśmieszek i Paula. Paula, Paula. Gdzie jesteś, Paula? Tutaj. I Paula masz. E, serduszko. O. Już zasłużona jesteś. Olga jeszcze nie zasłużyła. <laughs> Serożerczyni, kurczę, nagminna. Żeby nam mleka nie zabrakło tylko szybko, żebyś się najadła w tym sezonie, żebyś zimę przetrwała, bo na zimę może być krucho. Yy, raczej nie będzie tyle mleka, żeby sery tworzyć. Żeby w ogóle było mleko, nie? Przez zimę, żeby coś, jakąś szklankę mleka wypić, kurczę. E, dobrze, zobaczymy. Jak będzie wszystko ładnie schodziło, no to może na następny rok młode od maleńkiej się zapyli, coś tego i, i zrobimy coś z tego. Dobrze, kurczę, ja taki zabiegany, roztrzepany, bo dzisiaj od rana zasuwam. Proszę Państwa, o, tu prezenciki jeszcze Łukasz zostawił, dobra, to do kurek. E, chodzi o to, że zasuwam, bo mnie goni nagli. Nie wiem, czy mi nie zadzwonią zaraz z kurczakami, bo mam niby na czternastą, ale bywa często, że po prostu dzwonią, nie? E, że e, są kurczaki, przyjeżdżać, nie? Można. O. Czasem mi piszecie, że co, że to trzeba łamać, na, kruszyć, łamać. No wiecie, nie zaszkodzi. Ale ja nie mam czasu na takie rzeczy. Ale chodzi o to, że, że myślicie, że, że kura jajka będzie jadła. Jak skorupki je całe, nie? Nie będzie tak. Nie będzie tak. U mnie nie jedzą. To jest suche. Dla królika. U mnie nie jedzą. Jajko jak się pobije, to dopiero wtedy, albo jak kura gdzieś zniesie przypadkowo, że gdzieś upadnie to jajko na ziemię, się potoczy, to wtedy kury jak się rzucą, to jak któraś dziobnie i pęknie, no to wtedy się zjedzą.
A tak oto nie. Gofra. O. O, jak ładnie ta samica rośnie, młoda. Ładna budowa. No, takie króliki to tak. Jeszcze bosa jakby do... Nie, bosa nie. Innego jakiegoś. Też mieszańca, co ładnie rośnie, żeby dobrał, nie? To by wtedy miał ładne króliki. Może. Broiler drugi rzut. Mamy jedyneczkę, raz przywiozłem. Czyli tako, jedyneczka, jeden worek. A tutaj zobaczymy, jak cenowo wyjdzie, czy nic się nie zmieniło. Trzeba zapisywać, wiecie, kurczę. Dawać jajca! Kraki. Nie róbcie draki. Wyskakiwać z jajców. <laughs> Ciekawe, czy te kury rozumieją coś. A tu pośmiertnie człowiek się dowie gdzieś tam w przestworzach, że te zwierzęta wszystko kumały jeszcze więcej niż ludzie. A my takie głupie przy nich. <laughs> Kurde. O. Może to one nas wykorzystują za jajka? My je karmimy i wszystko zapewniamy. To kto tu głupi, kurde? Kura niczym się nie martwi, tylko jajo zniesie. O wszystko resztę to się martwi człowiek. To w sumie to kurde, kury mądrzejsze od ludzi by było. Sprytniejsze, lepiej się dostosowały do życia na tej planecie. Wyrolowały nas. Nie ma zielonki, kurczę. Te kury słabo się mają teraz z jedzeniem. O, ogólną sytuację mamy taką, czyli już tak w miarę przygotowane, tak. Idę po słomę. I tutaj, o, lampka jest, mam nadzieję, że działa, sprawdzimy. To. A gdzie zasłona? A, tutaj pewnie gdzieś rzuciłem ocieplenie na to. Karton jakiś też zamotam. Tyle będzie chyba z tej roboty tu. Ej, dziewuszki. <laughs> O, jak siano się prezentuje. Jeszcze się nie dorwały. Nie załapały chyba. Kurde, będzie rozdupcone, ale to nic, tak dzisiaj powinno być to zebrane. Jak damy radę. Nie, Aria? <clears throat> To jak nie my. O. Dobra. Co zaczepiasz? Co zaczepiasz, ty? Kurde, robotę mam. Maleńka. Maleńka, robotę mam. No. No. Mm. Dobra kuza. Dobra kuza. Mm.
I całowane kozy, kurde, wypieszczone. Temu tak sery robią przeboje, proszę państwa. No, najlepsze sery po tej stronie Mississippi. Nie trzeba reklamować, aczkolwiek yy, nie wiem, czy stali klienci dopuszczą was i tak do kolejki, ale możecie próbować. Oczywiście do paczki dorzucam jakieś rzeczy typu mleko, typu wędzona słonina, yy, co tam jeszcze? Kurcze, skarpety, swetry i inne rzeczy. A tak poważnie to jeszcze miodek jest w ofercie teraz. E, zaraz będzie następny kręcony, więc może będzie do wyboru wtedy. No nie wysyłam do badań, aczkolwiek no kurde, może kiedyś wezmę, to zrobię. Jak już będę miał dwa albo trzy miody. E, no, może na koniec sezonu wezmę e, próbki, powysyłam. Znaczy wyślę jedną paczką i zobaczymy, jakie to były miody. No tak, bo to na przyszłość jest, byłoby fajnie wiedzieć, nie? Mniej więcej, z czego się składa miód tutaj na, na tej pozycji o danej porze, bo, bo można mniej więcej samemu wiedzieć i wytłumaczyć, nie? A jak się sprawdza? No z tego co kojarzę, to chyba tak, że pyłek, nie? Jakie zawartości śladowe pyłku są w miodzie. A po pyłku już idzie określić, z jakiej rośliny jest to wzięte, nie? Więc procentowo yy, po prostu przychodzi ci wynik procentowo, jaki tam udział tych jest właśnie pyłków w miodzie i taki masz miód, nie? A mogę się mylić, bo nie badałem tematu, gdzieś tam po prostu coś usłyszałem. O, lisa nie ma, kurde, dziada złodzieja. O ile siana. Łukasz woli przywieźć, jak żeby kozy wziąć ode mnie. Żeby gryzły na miejscu. Ale pierwszej, pierwszej jakości, pierwszy sorcik. Sianko pięknie wysuszone. Fajne. O, zieloniutkie. Kurczę. O, super, super. Ile na takiej palecie? No, z trzy widła. <laughs> Fajnie, bo suche to będzie łatwo ten przerzucić na stryszek. O. O, jadą. To tam się jara w oddali. Pewnie skarpa yy, od torów. Tak wyschło, że kurde się zapaliło. Coś podpalił czy coś. No nic, takie czasy. Sucho jak diabli. Zobaczcie, dopiero początek lata, a już nie ma trawy, nie? Do koszenia. Znaczy łąki te co rosły to są, nie? Ale mowa mu o trawnikach, nie? Jest bida.
Stary, jak to zaczęło się jarać. Chyba budynek się pali. Czarny płomień, albo szopa, albo coś. Pożar prędzej. Już teraz. Od trawy się zajęła jakaś szopa pewnie. Tam ludzie mieszkają, nie ma komu zadzwonić, straży jeszcze nie ma. Już widzę, kurde, z dwadzieścia minut to się pali. Ostro. O. Mamy, mamy miejscóweczkę, proszę państwa. O. Ja tam nie czyszczę, tak wiecie, sterylnie, bo to nie jest sala operacyjna. Kurczak broiler to zwierzę hodowlane, użytkowe, gospodarskie, jak zwał, tak zwał. I nie ma otwartych ran. Więc wiecie, co byście nie zrobili, możecie to spirytem nawet zlać. Tylko po co? Bakterie są wszędzie i tylko słabe sztuki padną w pierwszy tydzień. Yy, nabierają cały czas też poprzez kontakt z jakimiś tutaj zarazkami naturalnymi, tak? Yy, nabierają odporność po prostu te młode, nie? A przez takie jakieś sterylne warunki może od samego początku to bym się nie zdziwił, żeby gdzieś tam później kurczak mógł mieć yy, większe problemy, nie? No to tak jak z dziećmi pewnie, że kurde, że co, za młodu się nie wychoruje, to później kurde może mieć przekichane, nie? Jak go na stary zacznie wszystko dręczyć. Dobra, mamy taką wodę, mamy jedzenie, mamy lampkę setkę, tam jest, yy, no jak to się nazywa? No lampa nie grzewcza, tylko jakaś tam specjalna, że ona imituje więcej ciepła niż światła, nie? Ona jest bardzo dobra. Około piętnaście złotych chyba kosztuje. No już. I telefon miałem, jadę po kurczaki właśnie. To nie déjà vu. To ja i kurczaki. Proszę Państwa, mamy kolejna setka kurczaków. Leci do miejsca docelowego, czyli na farmę, do boksu, do odchowalnika, jak zwał, tak zwał. Miejmy nadzieję, że przynajmniej dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent uda się odchować do uboju. A wtedy będzie git. O! Mamy kurczaki. Kurczak jak kurczak, nie będę przedstawiał, proszę Państwa. Kurde, na jakie wsypać. Nie będę przekładał. Jak amator. Nie? Ko.
Spadać. Sypiemy dalej. A. Wykiprowo jak trzeba. Nie ma? Nie ma. Teraz odpalić lampy grzewcze. Będzie gitara. Na razie wszystkie trzeba obserwować kurczak, jak się zachowuje. Kurczak zachowaniem swoim powie, o co mu chodzi. Trzeba tylko obserwować. No, teraz mniejsze się wydają niż ostatnio. Więc dobrze myślałem, że one tam mogły z dwa trzy dni mieć. Zeszłe mi się wydaje. Tu jedzonko jest, tu dziobać. O. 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 Dać im ten trzeba. Miseczkę może jakąś, nie? One patrzę, że małe. Nie dosięgną do tego. Zobacz, jakie to jest sprytne stworzenie już. Kurczaki łapią, że woda jest. No, tutaj już skaczą po tym, po karmidle, czyli tutaj problemu nie będzie. Nawet tutaj on sobie wskoczy i będzie jadł, nie? Ale póki co mają tutaj. Niech sobie dziobią, troszeczkę tam sypnąć od czasu do czasu. Żeby nie rozwalały za dużo, wiadomo. A.